Tym razem jest z nami Przemek Ebertowski, Subaru Trek Gdynia, czwarty na dystansie Giga. Przemek, powiedz, jak ci się dzisiaj jechało?
No o dziwo w miarę fajnie mi się jechało, no trasa była w miarę wymagająca. Na początku był, poszedł takim, jak wjechaliśmy w tą pierwszą górkę tutaj po tym asfalcie, to wjechaliśmy w teren, to od razu poszedł mocny gaz. Andrzej, Bartek mocno poszli, Radek Tecław, ja zostałem, można powiedzieć, z Robertem Banachem. I tak żeśmy się, tak fajnie nam się współpracowało i po kolei żeśmy dojechaliśmy najpierw Radka Tecława, potem dojechaliśmy Andrzeja i Bartka na, na początku drugiej rundy i tak praktycznie tą drugą rundę przejechaliśmy razem i na trzeciej rundzie, jak wyjechaliśmy na trzecią rundę, Andrzej zaatakował i zaczęło to troszeczkę to się porwało. Ja chciałem przytrzymać Andrzeja koło, ale niestety no nie, Andrzej był za mocny. Bartek doskoczył do Andrzeja, ja zostałem z Robertem i na podjeździe tutaj na Abrahama Robert po prostu te, <laughs> też mnie wyprzedził. No i wtedy już każdy jechał swoje do mety. No, na, trasa ciężka była, no, wymagająca, może nie, nie była jakaś super długa, ale dała się we znaki. No, przede wszystkim dała się we znaki temu, że tempo było bardzo zawrotne, nie? Jeżeli by to, jeżeli może mogły być cztery rundy, na przykład tempo by było niższe, no to też by było, też by była ciężka trasa, ale przede wszystkim, ja mówię, to nie trasa generalnie zawsze robi jakąś taką e, rangę, tylko zawodnicy, którzy startują w tym, w, w zawodach i oni podnoszą poziom tej imprezy, nie? No mówię, trasa może nie była jakaś tam super taka hardkorowa, ale mówię, no poziom, tempo wyścigu było ogromne.
W tym roku Skandia jest Pucharem Polski, ty do tej pory zawsze aktywnie brałeś udział w Pucharze Polski, byłeś zawsze w czołówce. W tym roku nie jesteś aż tak widoczny. Dlaczego?
Tak, zgadza się. Zimą żeśmy założyli razem z, z, z moim menadżerem, że nastawiamy się na wyścigi X C w tym roku bardziej, chcemy spróbować. Zimą no, te badania wszystkie wychodziły bardzo pozytywnie, napawały dużym optymizmem, ale od marca praktycznie jak się sezon zaczął, zaczęły się pro, pro, problemy zdrowotne. Na początku myślałem, że są takie przejściowe. Startowałem w różnych zawodach, ale to czułem, że coś się dzieje ze mną. Co chwilę miałem jakiś wirus, do końca nawet do dzisiaj nie wiem, co się ze mną dzieje. Nawet dzisiaj startowałem, bo mam naderwany przyczep mięśnia w kolanie i cały czas to lecz, leczę, chodzę na rehabilitację i praktycznie od trzech miesięcy cały czas mam jakieś problemy zdrowotne i to się tak ciągnie, ciągnie. Mam nadzieję, że teraz będę mógł spokojnie dalej trenować. Szykowałem się na Mistrzostwa Polski, ale musiałem odpuścić to. Akurat wyszło tu, że dzisiaj jest Puchar Polski w maratonie, tutaj Skandia, i żeśmy ustalili, że startujemy w tym maratonie, żeby zobaczyć jak, jak, w jakim na, naprawdę jestem dyspozycji, czy ile mam do nadrobienia do najlepszych. No, no dałem dzisiaj radę jechać, mówię, z Andrzejem, z, z Bartkiem i z Robertem. Więc myślę, że nie jest aż tak źle, więc brakuje mi troszeczkę wytrzymałości, bo bardziej ćwiczyłem pod takie krótkie wyścigi. W zeszłym roku dużo robiłem długo takie wytrzyma-, wytrzymałościowe treningi, a w tym roku po prostu mówię, no krótko i dlatego na tej trzeciej rundzie troszeczkę mi zabrakło mi, no po prostu nogi mi spuchły, Andrzej mocno pociągnął i, Wynik czwarte miejsce. Generalnie jestem zadowolony. No, myślałem, że będzie dużo gorzej, ale jest okej.
A czy w związku z y, tymi problemami zdrowotnymi planujesz jakąś przerwę w najbliższym czasie?
No teraz powiem szczerze, że nie siedziałem do, przez ostatnie półtora tygodnia na rowerze, dopiero teraz od czwartku zacząłem, bo nie mogłem ze względu na to kolano. Lekarz mi zalecił albo nogę w gips na trzy cztery tygodnie i unieruchamiamy, albo po prostu brałem lasery, ultradźwięki, prądy na tą nogę, do tego jeszcze dostałem zastrzyk w kolano, żeby, żeby coś robić. I no, wybrałem to i dlatego przyjechałem na ten maraton. No, mimo wszystko no, chcę jeździć, nie chcę robić jakieś tam teraz w ciągu sezonu jakieś tam przerwy. No, powiedział, że to leczenie jakoś tam mi pomoże, więc no, zobaczymy, co się będzie działo.
E, Zamierzasz y, startować w Mistrzostwach Polski w maratonie?
Tak, no, Mistrzostwa Polski X C były dla mnie takim priorytetem i, mistrz, i, Mistrzostwa, i Mistrzostwa Polski w maratonie. No, teraz dwudziestego trzeciego lipca są te Mistrzostwa Polski w, w maratonie. No i tam będę chciał się pokazać, poprawić swój zeszłoroczny wynik, gdzie byłem dziewiąty. Chciałbym przyjechać troszeczkę lepiej, powalczyć o medal przede wszystkim. Mam nadzieję, że teraz przez ten miesiąc będę mógł spokojnie już potrenować. Mam nadzieję, że już wszystko się skończy, wszystkie problemy zdrowotne i będę mógł spokojnie się przygotowywać do dalszego, do dalszej części sezonu.
I tego życzę. Dziękuję bardzo.